Witam Was, z tej strony Warszawerkind. Dziś pokażę Wam, jak kupić bilet całodniowy na berlińską komunikację miejską. Najpierw wybieramy język polski, następnie Berlin A B C, aby podróżować również poboczami i dzielnicach peryferyjnych. Interesuje nas bilet jednodniowy, taryfa normalna. Przyciskamy następnie zapłać i przygotowujemy należność. Zapłacić możemy monetami, banknotami bądź kartą. Czekamy teraz, aż wydrukuje nam się bilet i zostanie zwrócona ewentualna reszta. A następnie kasujemy bilet paskiem do góry. Zostanie on podstemplowany i przedziurkowany. Miłej podróży.